Siemanko, kochani. Ale lagi. W każdym razie, siemanko, kochani, to jest... Ja jestem Zenek, a to jest taki mini survival po zenkowemu. Nie wiem czemu, ale dzisiaj jakoś tak lagi chciały mnie nastraszyć i mam lagi. Ale może nie będą aż tak złe. Tak. W każdym razie, to jest taki mój mały survival na singlu, który będę robił. Serię, tak. A więc co, no, zaczynamy, no co, no nie? Kurczę, dobra. Tak. Co do kanału. Mam zamiar jeszcze nagrać trochę Happy Wheels. Teraz właśnie już mi się renderuje jeden filmik, który już nagrałem wcześniej. Survival z Mariem. Możecie go zobaczyć, jak chcecie. Po tym filmie spróbuję nagrać trochę Happy Wheelsów, chociaż nie wiem, jak serwery będą działały. Więc to nie obiecuję. Tak. A więc... Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Więcej drewna. No, a więc tyle do kanału. Chyba. Mam nadzieję, że Happy Wheelsy będę mógł nagrać, ponieważ serwery czasami trolują. Czasami często. A więc tak. Jest duża szansa, że Happy Wheels się jednak pojawi. Dobra, wracam z powrotem do gry. Tak, nie wiem, kilka odcinków z tego zrobię. Jakieś, nie wiem. Jakie lagi, jakaś jaskinia. Lagi, I don't like lagi. Ale w każdym razie. Czekajcie, jeśli tu jest biom śnieżny, a tu jest... Aha, dobra, dobra, wystarczy, wystarczy. Mam nadzieję sobie jeszcze dzisiaj zrobić domek w tym. No nie, jak ja nie lubię. Cóż, no płyniemy. Płyń, Żenek, płyń. Tak. O, nasionko, przyda się. Jakie lagi. Krówki. O kurczę, co ja robię?
Zrobimy sobie mieczyk i trochę krówek zamordujemy, co? Jakby nigdy nic, ale zamordujmy sobie troszkę krówek, bo czemu nie? Krówki, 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 krówki. Cześć, cześć, cześć. Poszła spać. A co mi tam, świnka, owca też się przyda. Ach, barbarzyńcza. Ech. Co uciekasz do wody? Widzieliście, jak ucieka do wody? Boi się mnie. No, nie. Bo przecież ja jestem Zenek, mnie się każdy boi. Dobra, idziemy dalej. Skok, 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 skok. Auć. Jabłuszko! Nie myślę. Jaskinia. Zrobić sobie tu jaskinię, czy nie? Czy idziemy dalej? A, idziemy dalej. Tam jest fajny już pion. No jakie lagi. O, dobra, dobrze, dobrze. Ścinki, sorry, znaczy. Ścinki, lagi, wszystko. Więcej owieczek, to sobie możemy zrobić łóżeczko. Giń! Giń! No ja... Jaki Enderman? Się teleportuje, widzieliście? Ona ma cheaty. Cheaty, zbanować ją. No tak, nie gram na multi. Ja jeszcze tą sobie. Czemu nie? 'Cause I can. Góry. I flat. Góry, flat, góry, flat, góry, flat. <laughs> Czemu ja w ogóle weszłem do wody?
Jaskinia. Lepsza jaskinia. No. Tak, nie mamy kilofu dobrego. W ogóle nie mamy kilofu. Tak, Zenek, dobry, dobry jesteś, dobry jesteś, wiesz. Tak, Zenek i swoje myśli. Gdzieś tam w chmurach jestem. Kopię kobla. W ogóle jakieś tam specjały pewnie też będą. Na pewno będą specjały. Na pewno zrobię special na 10 widzów. Tak, dla żartów. Jeśli w ogóle będę miał 10 widzów. Miejmy nadzieję, że jednak tak. Będę miał dzięki wam, ludzie. Dajcie suba i pomóżcie biednemu kotowi. Jeśli dacie suba Zenkowi, pomożecie jednemu kotowi bezdomnemu. Nie, żartuję. Ale suby dajcie. Idziemy do cave'a. O. Wungiel. Wungiel. Wungiel is always good. Tak, wykopałem. Czy tam jest noc, czy... Nie. Nie, mój wungiel. Aha. I koniec. Spoko, spoko. Tam 8 minut już. Nie wiem, ja myślę, że już mogę tutaj tak powoli kończyć. Wiem, że za dużo w tym odcinku nie zrobiliśmy. Po prostu poszliśmy trochę, ubiliśmy krów, drewna znaleźliśmy. Ja sobie zamieszkam w tej jaskini. Nie, tak myślę, żeby zrobić cięcie i tu szybko udekorować, żeby... A nie wiem. Nie wiem, to już może w następnym odcinku. W następnym odcinku. W każdym razie. F5.
Ja. Dobrze. W każdym razie dziękuję za oglądanie. Nie zapomnijcie o łapce w górę, subskrybujcie i pomóżcie jednemu biednemu kotkowi. Tak, pomóżcie. Nie, żartuję. Po prostu dajcie suba, jeśli chcecie więcej takich tych. Happy Wheels będzie nagrany. Co jeszcze, no. No. I tyle. Cześć!